A teraz już przechodzimy do punktu jakże ważnego dla naszych gości, dla laureatów konkursu A kiedy dorosnę? Mamy dzisiaj zaszczyt udekorować i podsumować ten, ten konkurs i udekorować laureatów.
Na dzisiejszej sesji Rady Powiatu zostały wręczone nagrody w konkursie literackim A kiedy dorosnę? Dzieci z pieczy zastępczej pokazywały poprzez swoje prace, jak widzą siebie w dorosłości, jak widzą swoją przyszłość, rodzinę oraz dom.
Pierwsze miejsce w kategorii osiem jedenaście lat otrzymał Dawid Siekierski. Zapraszamy Dawida lub przedstawiciela.
Konkursy dla rodzin zastępczych, które są organizowane przez nasz powiat, a ten konkretny, ostatni, był zorganizowany z inicjatywy Komisji Rodziny, Zdrowia i Spraw Społecznych, są bardzo ważne dla wychowanków pieczy zastępczej. W tych konkursach biorą również udział dzieci biologiczne, które są wspólnie wychowywane z dziećmi w rodzinach zastępczych. Staramy się, aby te dzieci nie były wyróżniane, prawda, aby były traktowane równo. Dlaczego? Dlatego właśnie udział w takich konkursach jest dla nich bardzo ważny.
W kategorii piętnaście osiemnaście lat pierwsze miejsce zajęła Nikola Przebierała.